Zastanawialiście się kiedyś, ile realnie pali Dodge Challenger z silnikiem 6.4 hemi? No to proszę. Dodge Challenger, prawilne 6.4 V8 hemi, bardzo fajny 500-konny samochód. Ogólnie pełen film z takiego testu, z jazdy takiej, nazwijmy to zwykłej oraz zapierdzielania jest na moim kanale na YouTube, gdzie serdecznie zapraszam. A jeżeli chodzi o tak zwaną jazdę po bułki czy do biura, jazdę, podkreślam, po mieście, ale bez stania w korkach, no to z ostatnich około 20 km, mniej więcej taką trasę zrobiłem. Sytuacja wygląda następująco. Dyszka. I to jest jak najbardziej normalna wartość. Ten samochód faktycznie tyle pali, jeżeli się go nie naciska. Prawie 6,5 litra pojemności. Zajebista sprawa.